Tak, tak, już dziewiętnasta trzydzieści minęła, czwartek, witam Państwa serdecznie w Kulturalnym Donosicielu. Jak zwykle w programie przedstawimy relacje z wydarzeń kulturalnych, które się odbyły oraz zaprosimy Państwa na te imprezy, które przygotowane są przez ludzi kultury z Rybnika. Zatem nie będę przedłużał, zapraszam na relacje.
Jarmark u Frycza to cykliczne plenerowe spotkanie uczniów, nauczycieli, absolwentów i przyjaciół drugiego L O w Rybniku. Organizowany jest już od jedenastu lat, co roku w innej konwencji. Tym razem wszystko było po śląsku. A co dokładnie, najlepiej opowiedzą sami organizatorzy.
Był europejski, był historyczny, no a dzisiaj mamy śląski, czyli po naszemu. Witajcie u nas jednym słowem.
Rozpoczęliśmy sztuką po śląsku, w której występowali uczniowie wraz z nauczycielami.
Było to takie spotkanie dwóch stron i właściwie widzowie mogli podziwiać e, grę taką aktorską, nie tylko wykonania osób, które należą na przykład do koła teatralnego, ale również nauczycieli, takie nasze zmagania na scenie.
Potem były występy, aktualnie tańczy Przygoda, będą dwa zespoły muzyczne, mamy kawiarenki przygotowane przez uczniów, loterię fantową i kwiaciarenkę.
Jest kino śląskie z Kazimierzem Kucem na czele. Prezentujemy też film Franciszek Buła, żywot grzeszny Franciszka Buły. I mamy także w auli taką wielką galerię. Prezentujemy tam obrazy nauczycieli, uczniów naszej szkoły, a także obrazy pani Kazimiery Drewniok.
Tegoroczne czwarte Dni Rybnika inaugurowano w Teatrze Ziemi Rybnickiej koncertem symfonicznym w wykonaniu Orkiestry Państwowej Szkoły Muzycznej imienia Braci Szafranków. Młodzi muzycy wystąpili tego wieczoru pod batutą Massimiliano Caldi. A koncert symfoniczny to był dopiero początek różnorodnych, wielobarwnych i obfitujących w atrakcje tegorocznych Dni Rybnika. Dni, w trakcie których każdy mógł znaleźć coś dla siebie. Organizatorzy pomyśleli nie tylko o strawie duchowej, ale także o czymś dla ciała. Jak widać, kramy jarmarku śląskiego uginały się pod wszelkiej maści regionalnymi wiktualiami, rękodziełem i pamiątkami. Niewątpliwie artystyczną atrakcją piątku był koncert inauguracyjny jubileuszowego, bo dwudziestego Międzynarodowego Festiwalu Orkiestr Dętych Złota Lira. Do Rybnika na ten wyjątkowy konkurs przyjechało aż czterdzieści osiem zespołów z całej Europy, czyli w sumie prezentowało się prawie tysiąc dwieście muzyków i mażoretek. Tak niezwykłą rywalizację w tym roku wygrała orkiestra z Hiszpanii. Piątkowy wieczór w tym roku zapowiadał się wyjątkowo tanecznie, a wszystko za sprawą Siesta Fiesta Festival, gdzie po zmroku władanie nad rynkiem objął Jose Torres. A to oznaczało zabawę w gorącym południowoamerykańskim stylu.
Chcemy wciągnąć do tańca całą publiczność, która się znajdzie tutaj na rynku.
I zamiar ten Jose Torresowi udał się, jak widać na tych zdjęciach, wręcz doskonale. Nie był to koniec wrażeń przygotowanych na piątek. W niezwykły świat tańca przybyłych do Fokusa wprowadziło niecodzienne widowisko taneczne. Jak widać, artyści dosłownie i w przenośni wspinali się na najwyższy artystyczny poziom. Tradycją Dni Rybnika jest także turniej dzielnic, w którym reprezentacje poszczególnych osiedli w festynowej formule zabawy zmagają się o tytuł najlepszej. W tym roku wszystkie konkursy odbywały się pod wspólnym hasłem dziewięćdziesiątej rocznicy Powstań Śląskich. Tego dnia jednak mieszkańcy Rybnika i ich goście szykowali się na Noc Świętojańską. Jak widać po kolejkach do kasy, zainteresowanie przerosło najśmielsze oczekiwania organizatorów, a takich kolejek przed rybnickim stadionem nie widziano już od dawna. Prawdziwych tłumów nie zniechęciły nawet deszczowe kaprysy aury. Pierwszą gwiazdą była młodziutka polsko-czeska wokalistka Ewa Farna. Zapytaliśmy ją, czego spodziewa się po rybnickiej publiczności.
Że dają strasznego czadu i w ogóle, że Bryan Adams teraz będzie szał. <laughs>
I szaleństwo było, a Ewa Farna na brak fanów w naszym mieście narzekać nie może. Ze śląskim humorem świętojański koncert prowadził tego dnia kabaret Rak.
Było fantastycznie, atmosfera niesamowita, pogoda dopisała.
A jeszcze, jeszcze nie, nie, nie ugasły e, sztuczne ognie, ponieważ jest tak jasno, mimo że jest tak późno.
Tego wieczora publiczność miała rzadką okazję podziwiać zmagania dwóch pokoleń kabareciarzy. Oprócz Raków humorem błysnęli także rodzimi, rybniccy młodzi panowie.
Tak, rybnicka publiczność jest najlepsza na świecie.
Tak, uwielbiamy tutaj.
Graliśmy już na całym świecie i na, trzech, na dwóch kontynentach graliśmy i ta rybnicka jest najlepsza.
Gwiazdą wieczoru był Andrzej Piaseczny. W koncercie składającym się z największych przebojów wokalista udowodnił, że nie bez kozery od kilkunastu lat utrzymuje się na muzycznym topie.
Dzisiaj jadąc tutaj kilkukrotnie chyba zdarzyło mi się być w Rybniku i, i, i jeszcze nawet kiedyś z zespołem Mafia i potem z Chojnackim i samodzielnie już i dzisiaj chyba czwarty raz, także e, liczę na to, że, że będzie fajnie.
Po nocy świętojańskiej rybniczanie niewiele mieli czasu na odpoczynek, bo w niedzielę rynek i okolice zamieniły się w artystyczną wioskę, a w niej zabawy, konkursy i uwaga, nauka chodzenia na szczudłach. Patrząc na klaunów, wydaje się to dziecinnie proste, ale właśnie dzieci pierwsze kroki stawiały na szczudłach z niemałym, jak widać, trudem. Wczesnym popołudniem na tutejszym rynku połączone siły artystyczne chórów i orkiestr dętych przygotowały patriotyczny koncert, w którym zabrały słuchaczy w muzyczną podróż szlakiem powstańców śląskich. Tegoroczne czwarte Dni Rybnika przeszły już do historii, ale po raz kolejny jako dowód młodości, witalności oraz artystycznych zamiłowań mieszkańców Rybnika.
Z naszą kamerą w tym tygodniu byliśmy także w rybnickim Empiku, gdzie ze swoimi fanami spotkał się znany wokalista hip-hopowy Metrowy. Na relację z tego spotkania zapraszamy Państwa już w przyszłym tygodniu.
Tak, to tyle z historii Kulturalnego Donosiciela, tyle z tego, co już się odbyło w Rybniku, a teraz zapraszam na to, co dopiero będzie.
Wielkie zalewanie. Serdecznie zapraszam. dwudziestego piątego czerwca o godzinie osiemnastej. Będzie taniec, będzie teatr, będzie pokaz muzyki, będzie dobra muza.
A wszystko to w ramach Platformy Kulturalno-Społecznej. Zaprasza Zalew Kultury, Port Sztuki. Pamiętajcie, siedemnasta trzydzieści wyjeżdża darmowy autobus, który was zawiezie na imprezę, a później bezpłatnie odwiezie.
E tam! Najlepszą atrakcją wieczoru będzie zespół Caci Vorba z Lublina. Zagrają super cygańską muzykę, jeszcze takiej w życiu nie słyszeliście. Przed nimi zagra zespół Zawiało Folk Free Music. A poza tym zobaczą Państwo super ekstra akrobatyczny spektakl Teatru Nawras, świetną grupę breakdance'ową, trochę graffiti, artystyczny multiprojekt z pokazem mody oraz wystawy, malarstwo i świetny jarmark rzemiosła artystycznego. Zapraszamy serdecznie.
A Zizi też tam będzie, wpadnijcie.
Pub Paleta w Rybniku zaprasza na cykliczne, cotygodniowe, wtorkowe spotkania z najlepszym kinem niezależnym. W najbliższy wtorek, czyli dwudziestego ósmego czerwca, zaprezentujemy film Non Sono Pronto Michała Grzybowskiego. Jest to film z dwa tysiące dziesiątego roku. Film zdobył nagrodę, można powiedzieć, wyróżnienie jurorów na Festiwalu Filmów Fabularnych w Gdyni w konkursie kina niezależnego właśnie w roku dwa tysiące dziesiątym. Był też prezentowany w ubiegłym roku na, podczas rybnickiej prezentacji filmu niezależnego Repefene, a my właśnie w Palecie mamy już go w najbliższy wtorek, wstęp wolny, godzina dwudziesta. A co tu dużo mówić, o czym jest film? O kilku, to jest kilka historii ze sobą luźno z-, powiązanych. Łączy tylko bohaterów to, że są filmowcami i mają pasję tworzenia filmów. Jedni są scenarzystami filmowymi, mają problemy z zapisaniem scenariuszy, dlatego chodzą po różnych knajpach, na przykład taka jak ta, tutaj Paleta, i słuchają rozmowy ludzi. Może akurat coś ciekawego właśnie będzie, żeby mogli do, do tego scenariusza włożyć. A druga grupa to są ludzie młodzi, adepci szkół teatralnych czy aktorskich, mają problemy właśnie ze znalezieniem, dostaniem się do filmu, do jakiegoś, czy na przykład do spektaklu, chodzą od castingu do castingu i to właśnie są ich przygody. Bardzo fajna, zabawna opowieść, film o filmie, można powiedzieć, wokół, wo, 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 w oczach <laughs> filmowców niezależnych. Zapraszam serdecznie.
O której miałeś być na próbie?
Dziesiątej. O Jezu.
Wiesz, na jednym zdjęciu dwa w jednym, żeby było. No, to jestem ja, to jest Aga, ona już z nami nie studiuje, ja się z nią przyjaźnię. To jest Ania. No. Tak to wygląda.
Zapraszam serdecznie na koncert dwudziestego dziewiątego czerwca o godzinie dziewiętnastej do restauracji Pod Tubą na Rybnickim Rynku. Będziemy grać poezję śpiewaną. Będę śpiewać przy dźwiękach dwóch gitar, saksofonu, skrzypiec. Zapraszam.
Uszanowanie, po tej stronie Lingo, Cornel, jedna druga zespołu Drive-By. Chcielibyśmy Was tutaj zaprosić pierwszego lipca do klubu Zwierciadło w Rybniku, gdzie odbędzie się nasz pre, pra, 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 premierowy koncert płyty nadchodzącej pod tytułem Życie ponad życiem, które ukaże się we wrześniu. Kolega?
Warto pojawić się na tym koncercie, ponieważ będziemy też kręcić pierwsze ujęcia do teledysku, do utworu promującego naszą płytę Taki jest sens, także każdy, kto przyjdzie, będzie miał okazję zagrać w naszym teledysku. Zapraszamy.
Pierwszego i drugiego lipca Paleta Pub zaprasza na rockowy weekend. W piątek zaczynamy od zespołu Out of the Blue o dwudziestej trzydzieści w klimatach rockowo-bluesowo-jazzowych. Natomiast w sobotę, tak samo o dwudziestej trzydzieści, zapraszamy na koncert zespołu metalowego Queen of Spades. Wstęp wolny zarówno w piątek, jak i w sobotę. Zapraszam.
A no tak, to już jest koniec naszego programu, zatem zapraszam Państwa na kolejne wydanie Kulturalnego Donosiciela, które już za tydzień o stałej porze. Zapraszam serdecznie, do zobaczenia.